Trzy słowa, które ostatnio irytują chyba całą Polskę. Włączamy niskie ceny, czyli reklama sieci Media Expert, a w roli głównej Ewelina Lisowska, znana z telewizyjnego talent show. Gwiazda chyba nie podejrzewała, że jej kontrakt reklamowy wzbudzi tyle kontrowersji i skrajnych emocji.
Niskie ceny, Media Expert. Włączamy niskie ceny, włączone niskie ceny, włączone niskie ceny, Media Expert.
Do tej pory twarzą marki była Doda, która półnago paradowała między regałami sklepu. W nowej reklamie brak jest nagości, natomiast w ciągu kilku tygodni praktycznie nikt nie może już słuchać reklamy ze śpiewem artystki. W obronę Lisowską postanowił wziąć Donatan, który pogratulował jej świetnego utworu i pieniędzy, jakie zarobiła. Jednocześnie cieszy się, że pierdzący w fotel widzowie będą musieli oglądać te spoty. Czy pieniądze i sława to naprawdę jedyny wyznacznik powodzenia? Miejmy nadzieję, że nie do końca.